And now you're going to die.
If you wanna lose your mind, come and get it.
Siemanko, z tej strony Xenan i dzisiaj wracam już, akurat wróciłem troszeczkę dawniej już z wakacji. No i czas zabrać się za nagrywanie. No i akurat wróciłem z wakacji z nową serią. Czyli nie wiem, jak ona się będzie nazywać, prawdopodobnie Minecraft na modach, ale też nie chcę zgapiać od Draziego. I tak, właśnie gram na paczce DJ Taisonka. Tak, polecam jego kanał, jego paczkę i w ogóle. On prawdopodobnie też będzie nagrywał z tej paczki. Jedyne, co dodałem do tej paczki, to Morph Mod, ale to wszystko później, więc będziecie mieli kanał DJ Taisonka w opisie. Zapraszam naprawdę bardzo serdecznie do subskrybowania jego kanału, a więc może zacznijmy od przedstawienia modów. Mam na razie 25 modów. Optifine to jest takie coś, co nie ma. To nie, to nie. Tutaj mam Ray Minimap, Backpack, Biomes O' Plenty, Custom Spawner. Aha, to chyba trzeba do tego, do jakiegoś tam moda. To jest, że pokazuje, ile życia ma bomby. To tak same. A, to jest właśnie Mo Creatures, Dynamic Light. Tutaj jakieś tam do Dynamic Light, to też do Dynamic Light. A więc to wszystko to jest do tego. Tutaj nie wiem, Inventory Tweaks, Morph Mod właśnie, którego dodałem, tylko to dodałem. Tutaj nie wiem. Treecapitator, Twilight Forest i Balcon Weapon Mod. Czyli trochę modów jest, 25 w sumie, ale niektóre to po prostu są po to, żeby inne mody mogły działać. A więc stworzymy nowy świat, tutaj na razie mam tylko takie o. Tworzymy nowy świat, czyli paczka J Taisonka. No i let's play. Survival, świat Biomes O' Plenty, czyli z tym modem, bez bonusowej skrzynki, nie mamy cheatów i chcę generować struktury, a więc odpalamy świat. Może się trochę długo robić.
Może ja zrobię cięcie, jak już się zrobi, to do was wrócę. Okej, już jesteśmy z nowym światem. What? Ale fajnie, jakaś dżungla! O Jezu, jak laguje, o, wow. Niech się świat wygeneruje. <gasps> Całe z lodu! A tutaj chyba trochę mam jeszcze achievementów. Jeżeli wiem. O, sorry. Achievements. Biomes Plenty. No, trochę mam tutaj achievementów, ale widzicie, ile tutaj biomów jest. Normalnie tyle biomów, że nie wiem. Jo! Jakiś biom osobny. Nie wiem, jakiś taki fajny chyba. Znaczy no, tutaj wszystkie są biomy osobne. A więc tak. O Jezu, jak fajnie. O! To jest ten. O, Maniek? Maniek! Z epoki lodowcowej. Muszę Sidowi pokazać. Mańka, że się znalazł. Okej, na razie już nie ma lagów powoli. 60 FPS-ów jest, więc spoko. Tutaj widzę. Na razie powinno mi wystarczyć tyle. Mamy Treecapitator, więc jak coś, to się później dorobi. Ja na razie nie chcę być na tym biomie, bo on jest jakiś dziwny i w ogóle. Ryba! Ona mnie bije? Nie, nie bije. Nie bije! O, dobra, no już zwykły. Jakie fajne liście. Dobra. Na razie bym chciał skopać trochę kamienia. I jakiś domek trzeba szybko wybudować, bo tutaj w nocy to jest masakra. Ogry, wszystko normalnie. Więc nie radzę. Szybko to i może gdzieś tutaj w skale na razie. Tutaj jakieś góry są. Jakaś mała górka, pagórek. Nie wiem, jakieś fajne miejsce by się przydało, na serio. Jezu, jakie tutaj dźwięki dziwne. Dobra, nie ma fajnego miejsca żadnego. To co jest? Nie wiem. Dobra, na razie niech będzie, że tutaj. Jezu! Poczekajcie chwilę. Music na pewno nie chcę. A dźwięki sobie ściszę do 10%. Możliwe, że nie będzie co słyszeć, ale ja naprawdę nie lubię. Jak coś mi tam... Nie wiem, czy chociaż nie. Options. Tak 30 o niech będzie. Lepiej. No i tak, wkopujemy się, wkopujemy. Na razie bym chciał trochę kamienia.
Niech będzie, że tutaj będzie na razie taka moja początkowa chatka. Tylko taki schron powiedzmy, o. Taki nawet 5 na 5 może będzie. Po co ja kopię drewnianym, skoro mogę sobie kamienny zrobić? Nie pojmuję. Wypierdzielę. Nie chcecie. Dobra, szybko. Tutaj powiększymy najwyżej. O tak. Zaraz zrobimy ten siekierę i będziemy normalnie zbierali drewno tricapitatorem, bo o wiele szybciej. Najwyżej to sobie zetniemy, ale nie, bo tamto jest z innego drzewa. Jezu, jakie nie lubię tych słów, czy co tam jest. Sowy jakieś. Jakieś duże drzewo, ale żeby nie z tego może. Albo dobra, co tam. Zależy mi. Właśnie, to jest o to chodzi, że Treecapitator ścina całe drzewo, ale za to wolniej o wiele. No ale mniej więcej to się wyrównuje, więc takie ułatwienie, a wyrównuje. O, i od razu też liście ścina. A kiedyś tak nie było. W starszych wersjach Treecapitatora to ścinało się normalnie, a całe drzewo spadało tak czy tak. I w tym samym tempie. A ja nie chcę tam tego kilofa. A więc na razie tylko drzwi. Crafting. I drzwi postawiamy. Tam jeszcze gdzieś był węgiel, więc na pewno chcę. Węgiel gdzieś był. Gdzieś tu obok zaraz. O, tu był. Ale nie, chyba jeszcze gdzieś był. Bo to na pewno nie były tylko dwa. O, zaraz wracam. Okej, już jestem, załatwiłem sprawy i tak na PS, całkiem odchodząc od tematu, jest dzisiaj ze mną właśnie twórca paczki.
Tak, to ja DJ Tysonek, siemanko.
Możesz stąd mówić, nie musisz do mikrofonu się przybliżać.
O, spoko.
A gdzieś to był węgiel, ale nie wiem gdzie.
Dobra. A gdzie ty... Aha, bo ty masz ten...
Biom Plenty.
No właśnie.
I jeszcze zrobiłem takie coś... O Jezu, jak mój skin wygląda. Wgrałem takie coś jak Morph Mod, że jak zabijesz na przykład kurczaka, to się w niego zmieniasz.
A, to wiem co to jest, no.
Czekaj.
Ale to nie dostajesz tam jakiejś takiej na przykład kości? I że możesz się w inne te zmieniać?
Nie, to jest Morph Mod, nie ten.
Aha, dobra.
Morph Mod to co innego.
No.
Czekaj, o, patrz.
Weź coś zaciachaj.
No nie umiem.
A ty żeś dopiero zaczął?
Ja. O, widzisz?
No. O.
Kurczak! Ale i zaraz sobie.
<laughs> Nieźle.
I patrz.
I żal, i jesteś kurczakiem i dawaj, zbierz na przykład ten, zbierz na przykład to. I możesz sobie normalnie zbierać, to jest głupie. Jesteś kurczakiem, a zbierasz ten.
<laughs> Ale to jest, że ten, ale nie, poczekaj.
<laughs> To weź węgiel, nie?
Bo tutaj było... Poczekajcie chwilę. Okej, już wiemy. Tutaj mamy nawias i mogę się zmieniać. Ej, i patrz! Daję nawias i tutaj przyczepianie jest, że wolno spadasz. Taki ludzik i spadochron, że wolno spadasz.
No.
I patrz, jak fajnie się przemienia.
No. No, fajnie, fajnie. No na ludzia, nie?
Jestem sobie. No.
Pokaż skina twojego. <laughs> Wiedziałem. Coś, to się coś straszowało. Nie wiem, chyba lepsze paczki nagram.
Nie, bo na 1.6.2 chyba się ten inaczej się zapisywało skiny czy coś takiego, a na 1.7.2 inaczej, nie?
No, ile nagrywasz?
A, chwilę. Ledwo co. Jeszcze pierwszego dnia nie skończyłem.
A już żelazo. Masz...
Węgiel.
No węgiel, sorry. <laughs> Fajnie.
Fail. <laughs> Jak ty się śmiejesz.
A ty nie lepszy! No. No.
<laughs> O Boże. Tak, wejdę. Wąż tam jest!
Stary.
Wąż! Słyszałem węża!
Mam 18 subów. Zabij krowę!
Po co?
No żebyś się w nią zmienił.
Zaraz, na razie węgiel zbieram. Widzi pan, ja tu się ciężko haruję, a pan co? Pan nie co?
Gówno.
Roboty nikomu nie ma!
O!
Ale nie, bo jeszcze ten, bo jeszcze inny do mnie przyjdzie.
Zamień się w tego.
Super, nie chcę być krową!
Krowę.
A krowa nic nie daje, to nie chcę być krową.
Ty, o wilkołaka zabij, to będzie dobre.
O ja.
O, bo stary, jak hydrę zabijesz. Ja pierdzielę.
O ja.
Ej, to będzie wykokszone.
A możesz się hydrę zmienić.
No wiem, ja pierdzielę, ale będzie jazda.
Mój dom!
<laughs> Serio, Kasper.
Witaj w moim domu!
Mam mało patyków. O! Yeah! Dynamic Light.
No, też ci to wgrałem.
Zawsze. No. No.
Moja paczka, tak. Wbijać na mojego...
Skype'a.
Nie, <laughs> YouTube'a, nie?
Nie.
Konto, subskrybować, lajkować.
Tak, subskrybować DJ Taisonka. Nie, nie. Subskrybować. Nie, nie. Dobra, subskrybować. Nie, subskrybujcie. Nie crafting. Właśnie, jak się robiło ten ucrafting?
No, zapomniałem, musisz sobie sprawdzić. A weź sobie zrób tego. No, dobra, co ty mi chcesz zrobić? Czekaj.
Backpacka?
Nie, nie, masz tylko dwie. Zrób se katanę.
A trzeba... A nie, trzeba 8 i w środku ten barwnik.
Tak, weź sobie zrób tego. Zrób sobie...
Katanę.
Nie, weź tutaj, daj jedno tak, nie tak. No zrób patyki, dobra. I postaw tu jedno. I nie, nie.
Nie, tu.
Zostaw to, weź jeden tylko patyk daj.
No.
I tutaj daj tego. I se dwa razy tak zrób.
Aha. I spoko, to jest...
Tak, i pokażę ci coś, patrz.
Ja wiem, tym można rzucać.
Daj tutaj, wiem, ale daj, patrz, rzuć. I od razu ci się drugi ci się w tego wwuje, nie? Bo to jest właśnie ten inwentory, nie?
Wiem.
Że skończy ci się jeden stack i...
A jak tutaj na przykład?
Co tutaj?
Jak segregować? Itemy?
To R. W tym to R.
Aha.
A w skrzyni to masz już tam na górze, nie?
Ale też...
Tutaj o masz, nie?
Aha. R.
Tutaj o, nie? Tutaj o, patrz.
No wiem, wiem, wiem. I możesz zoom, zygzaka albo co.
No.
A więc ja bym chciał jeszcze katanę.
Te nożyki są zarąbiste. No, ja to robię w drugą stronę. A nie, ona na mobach szybko. Idź, wyjdź.
Wiem.
Zabij tego zombiaka, wiesz, jak NPC zabijesz, to one też się w zombiaku będą zmieniały?
To?
No.
Świnka! Nie no, nie chcę w świnkę się zmieniać.
Kurde, to będzie wykokszone, jak się zmienisz w tego.
Na przykład jak już zabiłem świnkę raz?
W hydrę, kurde.
A nie, to już nie.
No nie, tylko raz, bo to jakby ci geny daje, nie?
No, nowe. Spoko.
Kurde, szkoda, że minionsy nie działają. Bij krowy, bij, bo będziesz miał skórę i sobie zrobisz tego.
No. Wiem. No, chodź tu, głupia krowo!
Jeszcze jedną zabij.
Tam gdzieś mam.
Tak do mamy. Chodź tu, głupia krowo.
<laughs> Zrób mi głupku!
Kurwa, znowu z tym pasztetem, nie?
Jak nie, to trudno.
Dobra, już nie.
Małe z pasztetem? Jaki pyszny pasztet.
Nie.
Dobra, jeszcze barwnik.
Po co ci barwnik?
Kwiatek.
A po co ci barwnik?
No bo chcę mieć kolorowy.
Zabij szkieleta, będziesz miał biały, biały najładniejszy.
Ale...
Aha, napiszcie w komentarzach.
Jak nazwać backpack?
Nie da się.
Da się.
Dobra, napiszcie w komentarzach, jak się robi ten taki podwójny backpack.
Aha! A znajdę sobie w internecie.
No to też
Dobra, to na pewno to chcę do mojego backpacka.
daj sobie tak o. Nie tak, tak. Nie tak ładnie. O tak.
I jeszcze na pewno chcę trochę drewna, na wszelki kobla. A jedzenie sobie zostawię. Chociaż nie mam dużo, to też sobie zostawię i trochę tego. No i na razie tyle. No i ten backpack.
No. Tak zawsze.
I jeszcze jak dam B? Chyba? Nie, bo tam było open backpack, to że B.
To otwórz i B naciśnij. To się zamyka. Backpack wtedy.
Ale wpiszę open backpack, a nie close backpack.
To daj backpacka i go nie otwieraj. Se daj tutaj. I weź na celuj tak, żebyś miał w ręce i B.
No próbowałem.
No to.
Działa profesjonalnie. Ja nie mogę na swoją twarz działać, ale patrzeć. Ale dobra, to na razie by było tyle na pierwszy odcinek. Ja byłem TheXenan, a dzisiaj ze mną był... Ja jestem TheXenan, a dzisiaj ze mną był...
DJ Tejsonek, tak. Mleko. <laughs>
A to był pierwszy odcinek z serii Minecraft na modach.
No, siemanko.
No. Siema. No, cześć.